Czym jest splątanie kwantowe? Jest to jedna z niezwykłych właściwości cząstek elementarnych. Istnieje wiele rodzajów cząstek. Te, które możecie znać, to na przykład elektron lub foton, czyli cząstka światła. Samo zjawisko splątania kwantowego polega na tym, że dwie cząstki potrafią stać się od siebie zależne, połączyć się i reagować na to, co dzieje się z drugą. Najdziwniejsze w tym jest jednak to, że dzieje się to natychmiast, bez jakichkolwiek opóźnień. Nie ma znaczenia, w jakiej odległości są od siebie splątane cząstki. Mogą być w innych galaktykach, miliony lat świetlnych od siebie, nie wpływa to zupełnie na nic. Nadal, gdy zmienimy cokolwiek w jednej, druga zareaguje na to natychmiast. Jakby przestrzeń była tylko iluzją. I tu napotykamy problem, ponieważ według teorii względności nic nie może poruszać się szybciej niż światło w próżni. Więc to, co dzieje się z cząstkami, wydaje się niemożliwe.